Hej, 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 siemanko, siemanko, jestem Bartoszek i to kolejny odcinek na moim kanale z Lego Batman The Video Game. Mam nadzieję, że film się spodoba, już zaczynam. Dawno nie było filmu, zaraz to powiem czemu, ale chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę i może zasubowali kanał, ci co jeszcze nie subskrybują. No i co, zaczynamy odcinek. Ja tu powiem, nie było tyle filmów, ponieważ no trochę jestem długo chory. Oraz także wleciał trailer Mini Kwadratowej, to był taki projekt, który ro- robiłem z trzema osobami. No i gdzieś za tydzień może zobaczycie odcinek i live'a. Nie wiem. Ale tutaj lecę już z misją, zapomniałem o dodatkach. Wiem, że mówiłem, że szybko będzie kolejny odcinek, a tak jak mówiłem, tak nie było, no bo co tu mówić. Nie było dawno. Znaczy, co tu dużo mówić, byłem chory i mój głos był, no taki średni akurat i nie chciałem z takim głosem właśnie nagrywać. Ale dobra, mogę już... Dalej jestem chory, ale mogę już zacząć. Oj, spadło mi się. To jest czwarta misja u helikopterze Jokera. Szczerze, następny odcinek nie wiem kiedy będzie, na pewno... <coughs> Przepraszam. Na pewno nie jutro. Albo w sumie... Jeszcze się zobaczę. Bo to będzie przez... Przed... Nie, to, ten to jest przedostatni odcinek z misji. Gdzie następny już będzie... Gdzie za dwa odcinki już będzie odcinek z... Następny odcinek już będzie z... No wiadomo, z dodatkowej misji. Potem, szczerze, nie wiem kiedy zacznę Batmana dwa. Możliwe, że po projekcie tym z mini kwadratową. A może, że... A może w ogóle późno. Po dużym czasie. No, zobaczę się.
Dobra. No i co? No i to jest misja, gdzie Joker z ćmą idą sobie tam. Szczerze nie wiem co mówić, bo dawno nie było właśnie filmu i chyba trzy tygodnie już wybijały. Ale też były święta, dlatego nie było też filmu. Bo mnie w domu za bardzo nie było. No i co? Idziemy przechodzić misję, żeby był koniec, żeby film może nie trwał trzech godzin. Zobaczy się. W dół. No dobra, skaczę, nie będę, bo tu było coś takiego ciekawego. To ja tutaj ciekawy easter egg w miarę. To jest, tu się strzelają policja z tak jakby bandziorami, czy nie wiem jak to powiedzieć. I ci bandziorzy, jak wszyscy policjanci nie żyją, oni uciekają. I no. No i co? No i jak go pokonają już. Oni biegną. Ja też. Ale biegnę tak o. I oni biegną tu na drabinę. I przez niego spadłem z drabiny aż. Nie, znowu. Nie pokażę wam. No zostawcie mnie. O. I on biegnie, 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 biegnie. I tam ci już poznikali. On działa tak, jestem tu i go już nie ma. No właśnie. Tak działa właśnie tego Batman. Wow.
Znaczy tak działa Lego Batman, tak działają momenty Lego Batmana, gdzie tak. Chyba mnie rozumiecie. No gdzie po prostu jest coś, co pomaga bohaterom, czyli Jokerowi. No teraz Jokerowi Ćmie. No ale czy jest taki moment? Jest. Też z Jokerem, jeden, gdzie jest jeden taki pomocnik. Z Batmanem jest, ale nie taki, że biega jak oni. No i dobra. U. Ile ich tu jest? Dobrze. Dobra, idę dalej, albo... Idę dalej. Dobra. Tutaj Joker. Teraz. Zniszczy. Wow. Tam do zbudowania to tylko do zbudowania. Bo tam chyba jedyne co można było mieć to mini zestaw tam u góry. Dobra. Czy mnie słychać? Słychać mnie. osiem minut trwa film. A w ogóle ekran widać? Bo ja nie sprawdziłem, widać, widać. Wow, ale by było. Aha. Pum, pum, bam, pum. Dobra.
Aha. Dobra. Trzymaj się na drugą stronę. Aha, bo to... Dobra, chyba pierwszy. Tak, pierwszy mini zestaw. Aha. Dobra. Dobra. Tu powinien być gdzieś czerwony klocek, jest. I go się niby da stamtąd przelecieć ćmą. Tylko gdzieś ćma. Przyjdzie. Dobra. Aha. Dobra. Teraz. O! Widzicie? Co jest? Tylko trzeba używać tego glitcha, że lata, puszczasz, klikasz. Znaczy, trzymasz, puszczasz, klikasz.
Ej! Ale bym przegapił. Mam trzy mini zestawy. Dobra. Przepraszam za katar. Ale jak mówiłem, jestem chory, no i problemy. Co ja tu buduję? A, wiem. Robota jakiegoś. Idę. Biegnij, robocie, biegnij, biegnij, biegnij. Jest. I ostatnia. Jest. Batman. Wow. Ciekawe. O Jezu, ominąłem czerwony klocek. Czemu wszystko się skipuje? Co jest? Aha, no dobra. Azyl. Aha. Wiem, że mogę zrobić, żeby ta seria była krótka. Wystarczy było... Było... Wystarczy... Nie wiem.
Wystarczy tylko po, jakby po dwa, po dwie misje na odcinek, tylko wtedy miniaturka to... No, właśnie. Czerwony klocek. Gdzie jest red? Tu. O! Dodatkowe serca? O Jezu. To chyba to, co tyle serc. Ta. Dobra, to jest koniec odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę i zasubować kanał. No i co? No i pa pa!